I już powinno być ok. Ok, w porządku. Witam, Janek Zamor, witam. E, oho, jakieś problemy, czy zmiana kamerki? Nie, e, wiesz co, ciągle dopieszczam ten temat y, multistreamingu e, i testuję różne pluginy, różne programy i tak dalej, na których będzie mi najwygodniej. Nie mogę dwóch rzeczy ze sobą połączyć, kurczę, żeby to takie było, wiesz, klikam, wio i jazda, nie? Tylko tak jak teraz jeszcze muszę skakać po kilku stronach, e, ustawiać. E, już coś tutaj YouTube'owi nie pasuje, ale chyba będzie działać. I jeszcze to powinien być Twitch. Ekstra. Chyba. Chyba wszędzie śmiga. Okej. Em, tak, tak, Edit. Yy, wiesz co? O, ale tam się przycina. Uuu, fuck. Czyżby coś nie wyrabiało? Ale na TikToku jest płynnie w miarę? Jest, jest ok? Hej, Kagos. Git jest, ok, bo widzę, że em, na Twitchu jest jakiś problem. No to trudno, bo dzisiaj, dzisiaj nie będę tego dopieszczał. Wiadomo, że najwięcej was się zbiera na TikToku, więc jakiś to pewnie kwestia prędkości czy coś, albo mój komp w tej konfiguracji, co jest teraz, nie wyrabia na tyle. No, <laughs> nie wyrabia na tyle wyjść, ale jazda. Wow! Ale obciążenie, grubo. Eee, będę musiał wyłączyć gdzieś.
No, nie wyrabia. Em, Gdzie jeszcze robię live? Na Twitchu, na YouTubie na dwa sposoby, na jak to? E, horyzontalnie i wertykalnie i na i na Facebooku, sorry. I widzę, że mi komp nie wyrabia. <laughs> Wow, potężne obciążenie. Cholera. E, na Facebooku chyba... O, o, na Facebooku nie puściłem. To znaczy już e, teoretyczna transmisja leciała tam, ale nie puściłem w eter. Ale komp już się nad tym poci. E, tak, młody. A o czym zapomniałem? Ewcia na YouTubie, cześć, cześć, witam. O, jak miło. Witam, witam. Ym, tak, na TikToku zdecydowanie najszybciej, to prawda. Ale chyba i na Facebooku nieźle przycina. Nie wiem, ktoś, ktoś może dać znać na Facebooku moim, czy jest płynnie? Bo chyba widzę, że mi komp nie wyrabia z tym. A, <laughs> hehe. Eee, tak, będzie, będzie, kurczę, ten napis jeszcze miał się tam nie pojawić. E, mój błąd, bo to znaczy tutaj szybciutko tego złożę e, do kupy, żeby już mi zostało tutaj go, żebym mógł go zdjąć ze